Hejka, sorry, że dzisiaj tak, ale patrzcie, jaka słoneczna pogoda. Dobra. O nie, ale strasznie to wygląda. Dobra, jakoś będzie. Mi strasznie ten rysik się odbijał, ale ładnie to wygląda ten rysik. Dobra, dzisiaj są narodziny. Wymyślę szybko imię. Amelki i Krystiana. Chwilę muszę wziąć mamę. Muszę wziąć dzieci. Muszę wziąć Kubę. I muszę wziąć tatę. To nie tata, to Hania. To tata. Musi, musimy już jechać do szpitala. Do szpitala? Po co? Po co? Będą szli już narodziny dziecka. Szybko! Marcel, zawoź mnie. Już, już jedziemy. Y, Kto oglądał odcinek, jak robię szpital, to wie, jak będzie wyglądał ten szpital. Mm. Kuba i tata. Dzień dobry, dzień dobry. My potrzebujemy szybko jakiegoś miejsca na poród. Dobrze, dobrze, to prosimy pojechać do ostatniej sali. Proszę, usiądzie pani niech na fotel, żeby nic się pani nie stało. Szybko, dawaj. Aneta. Chwila. Bo te wózki trochę ciężko się poruszają, więc przepraszamy. No dawaj, jedź, wyścigowa. Wyścigowa, wyścigówka, wyścigowa. Dobra, ale proszę tylko poprosić tą panią na salę, a reszta niech poczeka w poczekalni, dobrze? Jasne, czekamy. No dzieci, będzie wszystko dobrze. Dobra. Dam radę. Dobra, co ja gadam z tym wózkiem, sama ja idę. O Boże, mi się ciężko robi, jak tak nic nie widzę. O nie. Poczekajcie chwilę. Poczekajcie chwilę, proszę was. Um, bo chyba... Um, nie no, co ja zrobiłam? Nie no, musimy iść po dziecko, bo ja chyba gdzieś się wywaliłam. Ale nie wiem gdzie. Muszę iść, wiecie, to dziecko jest stąd. Ja potrzebuję, wiecie, takiego normalnego szpitala. <gasps> Jest, to czemu ona tu jest? Ona, bo to będzie dziewczynka.
Um, tu. A i w ogóle dziękuję za dwadzieścia pięć subskrypcji. Boże, dziękuję, nie wiecie, jak się cieszyłam bardzo. Dziękuję bardzo wam. Strasznie się cieszę za tyle aż subskrypcji. Jeszcze raz dziękuję bardzo, że jesteście ze mną. Dobra, zapraszam do historyjki. Dzień dobry, ja na poród. Tak, jasno, pr- proszę się tu kłaść. Po... Oj, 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 oj. Proszę. Proszę zdjąć okulary, jasne, już, już, już. Dwie godziny potem. Halo, dzień dobry, dzień dobry. O, o, dzień dobry. O, to moje dzieciaczki. Tak, to pani. Tu dziewczynka, a tu chłopiec. Ojejku, jakie cudowne. Ojejku, maleństwa, jakie słodziutkie. Gratuluję bardzo za bliźniaczki. Dobrze, to ja już pójdę, pani może się z nimi zapoznać. A, i szybko. Tylko pójdę po papiery, dobrze. Jakby, w sumie nie. Jak pani, pani będzie wychodziła, to tylko proszę, żeby pani podpisała papiery, jak się dzieci nazywają, e, kiedy kończą urodziny. Dobrze? Dobrze? No, dobrze, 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 dobrze. Mogę już wziąć dzieci? Tak, już proszę, jech- można jechać do domu. O, super. Ojejku, jak super, jakie bliźniaki. Chłopiec wziął po mnie karnację. <gasps> Ojejku, jakie słodkie. Chłopczyk wziął po tobie karnację, widzę. No, no, wziął po mnie karnację. Oj, sorry. Sorry za przerwanie historii. Jakie słodziachne. O, będę miała z kim się bawić. Ale muszę dorosnąć, żeby być takim dużym jak ja. Jestem starsza od ciebie.
Ale ja na szczęście jeszcze nie mam marszczek jak ty. Że co? Jakich marszczek? Ja żadnych marszczek nie mam. Ja używam maski mamy. Co? Ale na razie nie mogę się mm, złościć, no bo dzieci są, są malutkie. Jaki słodziachny, daj mi podtrzymać chłopca, bo na niego liczyłem. E, Mój, mój, mój maluszki. Dobra, idziemy już do domu, bo nie chce mi się. Tu śmierdzi w ogóle w tym szpitalu. No, jedziemy już do domu. Dobra, a to by było na tyle, więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jak chcecie part dwa z tych narodzin. I ogólnie będę się już z wami żegnać. Bye! Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji dla naszych nowych dzieciaków, czyli dla... Nie no, ja muszę te imiona zapamiętać. Dla... Dobra, z- zróbmy jakieś łatwe. Pauliny, dla Pauliny i dla Karola. Paulina i Karol. Pa!